Dobra, słuchajcie, nie pokazywałem wam mieszkania w stolicy, bo w sumie było normalne, ale tutaj muszę wam je już w Kuldydze pokazać. Zobaczcie, już na wejściu mam taką maluteńką kuchnię z mega genialnym dywanikiem, no i z podłogami jak w takich starych domach u dziadków, co zresztą widać po tym progu. Tutaj już na wejściu jest nawet taka maluteńka ławeczka, na której można się zrelaksować. No i oczywiście główny salon. Niech was oczywiście nie zdziwi ilość łóżek, wszystkie są moje, mogę sobie wybierać. Tutaj te podłogi są niesamowite, bo mam wrażenie, że te deski zaraz się rozpadną. Dobra jest ta lampeczka, dziś sobie ją włączę. Widok zza okien na jakieś podwórko. Natomiast najlepsza jest łazienka, słuchajcie, jak jakaś kabina na statku kosmicznym. Zobaczcie. Muszę się schylić, bo cały się nie mieszczę tutaj. I słuchajcie, powiem wam szczerze, że jak wchodzę tutaj, to mam wrażenie, że tu wszystko się ugina, że jak będę się mył, to się to zawali wszystko. Muszę tyłem wychodzić, bo nie jestem w stanie się tam obrócić. Tak więc słuchajcie, Kuldyga, Łotwa, jest klimacik. Ja pewnie sobie wybiorę to. Ważne, że jest TV też. Oby tylko w nocy ciepło było. Ale dźwięk wydaje ta podłoga, słuchajcie. Tak więc dojechałem do Kuldigi. Zaraz sobie pogadamy o tym. Tutaj są moje drzwi oczywiście. Zobaczcie. A tutaj zobaczcie, są schody na dół. To po pijaku byłoby bardzo ryzykowne. A drzwi były zamknięte, te do schodów, na coś takiego, tak więc myślałem na początku, że to jakaś piwnica jest. A budynek z zewnątrz wygląda właśnie tak. Taki niepozorny. Przy ulicy. Słuchajcie, dopiero wyszedłem sobie pochodzić, pospacerować tutaj po miasteczku, ale już trafiłem na budynek, który jest normalnie zamieszkały przez ludzi. Natomiast jest informacja, że właśnie w nim za komuny mieściła się siedziba Czeki, czyli właśnie KGB. Kolejny taki budynek po Rydze, tylko że tam oczywiście zrobiono muzeum. A nie mówiłem wam tego, w tamtym budynku oczywiście ten mężczyzna, który nas oprowadzał, mówił, że pewnie za ileś tam lat to muzeum zostanie zamknięte, bo budynek popada w ruinę, a rząd nie wydaje pieniędzy na remont takich miejsc. Co ma jakiś tam sens, żeby nie upamiętniać miejsc, w których po prostu mordowano ludzi w ten sposób, żeby odnawiać to i tak dalej, pieniądze walić na to. Tak więc tutaj w tym miejscu akurat po prostu mieszkają ludzie. Ale spoko, nie będę go nagrywał, to zwykły budynek jest po prostu. Tylko jest taka informacja, prawda? Natomiast jest to już zwykły, klasyczny, zamieszkały przez osoby budyneczek.
Ale po drodze, słuchajcie, trafiłem na budynek, który chciałem zobaczyć. To jest była wielka synagoga tutaj w mieście. Natomiast budynek ten obecnie już synagogą nie jest. Znajduje się w nim biblioteka miejska. Synagogą był do 1941 roku, no ale gdy wkroczyli tutaj Niemcy, to no, wymordowali wszystkich Żydów. No i ta synagoga już nie miała komu służyć. Na dodatek Niemcy ją totalnie zbezcześcili tutaj. No i potem ją już po wojnie tutaj odrestaurowano i obecnie mieści się tutaj po prostu biblioteka. Budynek jest bardzo ładnie oczywiście odnowiony. Natomiast nie można wejść do środka, bo dziś jest niedziela, tak więc biblioteka jest po prostu zamknięta. No ten niefart, że po prostu trafiłem tutaj w niedzielę, a jutro z rana wyjeżdżam dalej. No tu jest taka piękna sowa. Symbol masonerii. Może coś jest na rzecz. Natomiast słuchajcie, dziwne jest to, że ta synagoga już nie ma żadnych symboli żydowskich. Znaczy nie wiem, czy oryginalnie miała. Myślę, że miała jakieś gwiazdy Dawida i tym podobne symbole. Ale nie ma ich, ani jednego. Więc muszę poszukać w internecie, jak ona wyglądała faktycznie przed wojną. Czy faktycznie tak? No, <clears throat> może być tak, że po prostu ona od początku nie miała żadnych symboli, ale wątpię w to. Szczerze, tak więc no, okej, może podczas renowacji <clears throat> zostały usunięte. Nie wiem, zobaczę. Słuchajcie, ja przyjechałem tutaj odpocząć po hałaśliwej Rydze. Zwariuję. Kuldyga to małe, 12-tysięczne miasteczko. Na TripAdvisor, jak czytałem opinię o nim, to ludzie pisali, że to jest takie senne miasteczko, że tu się nic nie dzieje, jest cisza i spokój. No ale no może przez to, że jest weekend, niedziela, ale tu jest masakra, słuchajcie. No nie odpocznę tutaj. Jest hałas totalny, dzieci, rodziny, zwłaszcza dzieci, słuchajcie. Hałas dzieci, te biegające te dzieci są straszne. Więc jest niesamowity hałas. Jechałem tutaj 4 godziny. Głównie po to, żeby sobie tutaj tak nam połazić tymi uliczkami pełnymi tych starych domków. Co pewnie też zrobię za chwilę. Ale ciszy tutaj <laughs> nie ma, nie zaznam, nie? Może sobie odpalę za chwilę drona tutaj nad mostem, nad wodą, bo jest fajny wodospadzik, taki maluteńki. Pełen takiej pieniącej się wody. No to akurat fajne jest. Postanowiłem to nagrać tu, bo tam już będzie hałas, a wy już hałasu pewnie parma nie macie dość, bo tam zdarzało mi się nagrywać przy wodzie i <laughs> była masakra.
A więc przyjechałem sobie tutaj do tej Kuldygi. Tutaj nie ma jakichś zabytków, są jakieś kościoły i tak dalej, ale po Armenii wiecie, że mnie takie rzeczy nie interesują. Tak więc mam tak naprawdę te kilka godzin spokoju tutaj, czasu na pospacerowanie. No i potem pójdę oczywiście do noclegu swojego. Wcześniej jakieś zakupy zrobię, no i jutro jadę w kolejne, bardziej poważne miejsca. Ten dzisiejszy dzień miał być takim dniem na zresetowanie się po Rydze, ale taki pewnie nie będzie. No ale dobra, no spoko. Chodźcie dalej. Jeżeli natomiast chodzi, słuchajcie, o podróż, to jechało się bardzo przyjemnie. Bilet kosztował chyba 6 euro, jeżeli się nie mylę, z kawałeczkiem. Jechałem takim wielkim busem, autokarem wręcz. Nie jechało wiele osób, tak więc było spokojnie, przestronno, chłodno w środku, bo była klimatyzacja. Tak więc pod tym względem naprawdę super. Kuldyga sama jest mała, tak więc do noclegu trafiłem bardzo szybko, pieszo z centrum, tak więc pod tym względem wszystko naprawdę fajnie, bardzo przyjemnie. Tutaj nie mogę na to narzekać. Ja pierdolę, już mam dość, słuchajcie, tych skuterków i motorów. Tak kurwa, chyba każdy jeździ skuterkiem i motorkiem i to jeszcze takimi pierdzącymi starymi. Zobaczcie, kurwa, kolejny.
Feels like I've been doing way too much, babe. Feels like I've been working through your stuff, babe. Over time, lately it's been getting kinda tough.
Zanim mnie zdisujecie, dajcie mi się wytłumaczyć. W Kuldydze było naprawdę głośno. Wszędzie dosłownie jeździli tymi skuterami i motorami, nawet po ścieżkach małego parku. Istna masakryczna plaga. To w połączeniu z moim gorszym samopoczuciem było dosłownie dynamitem dla mojego nastroju. Stąd też ta bardziej żywa muzyka dla wyluzowania.
Something, something. 'Cause we don't talk about nothing no more. No, nothing, nothing. Do you not care about nothing no more? Is it worth fighting? Do you even want it? Do you feel you need this? Do you even feel it?
Schowałem się, słuchajcie, troszeczkę w takim ustronnym miejscu, w jakimś parku, tak poza centrum, po takiej drugiej dzikiej stronie bardziej może tego miasteczka. Chciałem troszeczkę tu podronować, ale słuchajcie, tak wieje wysoko, że momentami tym Mini 2 nie mogłem wrócić. Te silniczki momentami nie dawały rady.
Na dodatek jest tak ostre słońce, że rzeź. I już nisko jest. No ale dobra, słuchajcie, to nie jest mój dzień. No, autentycznie nie jest to kompletnie mój dzień. Boli mnie brzuch. Boli mnie gardło. Wczoraj jak nagrywałem w Rydze Q&A, to słuchajcie, po powrocie do mieszkania wytrąbiłem, bo było tak ciepło, wytrąbiłem dwie takie ogromne szklanki zimnej, bardzo zimnej coli. I to był, słuchajcie, duży błąd, bo tak mnie wieczorem, w nocy gardło zaczęło boleć i zacząłem mieć kaszel i ogólnie masakra, że no byłem przerażony, że stracę głos. No jest okej. Dziś rano sobie kupiłem tabletek, w nocy wypiłem kilka gorących herbat. Tabletki dziś kupiłem, słuchajcie, w aptece Strepsils, jakieś Intensive, kosztowały 10 euro. Tam i chyba 80 centów, czyli prawie 11 euro tabletki. Jakieś 48 zł, coś koło tego, nie? A może i więcej, masakra. No ale już jest troszeczkę lepiej. Nagrywam to, słuchajcie, i pewnie to zmontuję, żebyście mieli też świadomość tego, że nie zawsze jest idealnie, nie? Nie zawsze się udaje i ten dzień po prostu jest dla mnie fatalny. Chyba zrobię po prostu tak, że sobie wrócę do centrum, jeszcze pospaceruję pomiędzy tymi chatkami, ponagrywam jakiś ujęć, żeby coś mieć jednak z tego miejsca, bo ono na swój sposób jest urocze. Tylko ci wszyscy ludzie tutaj, te motory jeżdżące i tak dalej, masakra i te dźwięki, ten hałas. Myślałem, że tutaj naprawdę odpocznę. I po prostu pójdę do sklepu, kupię coś do jedzenia i wrócę sobie do pokoju już. Spróbuję się, tak wiecie, zrelaksować, ale w mieszkaniu już tam w pokoju posiedzieć. Dokończę montaż odcinka ostatniego lub przedostatniego z Armenii. Chyba ostatniego, przedostatniego, tak. Ósmego, przedostatniego, siódmego, co ja gadam, siódmy odcinek, przedostatni. No, skończę montaż jego. Mam nadzieję, że tam jakiś internet jest, miał być, no zobaczymy. Zjem coś po prostu, napiję się i może gdzieś wieczorem jeszcze wyjdę, ale zobaczę. A jak nie, to po prostu uznam, że reset totalny i od jutra w nowym miejscu zaczynam drugą część wyprawy po prostu. Tak jakby ten dzień wydarzył się tylko w małym procencie. W sumie tak było, bo podróżowałem dużo. Dobra, ale się rozgadałem. Ale chciałem wam to powiedzieć, nie? Żebyście mieli świadomość, że bo jakbym to wyciął, no to mielibyście takie wrażenie, że zawsze jest idealnie i zawsze fajne miejsca się trafia. A tak nie jest, nie? No.
Słuchajcie, oczywiście ja wiem, że część z was za chwilę mi tam w komentarzach napisze: no, czego się spodziewałeś, że jak będzie turystyczne miejsce i tak dalej. No i macie rację pewnie. Słuchajcie, może też być tak, że ja już jestem negatywnie nastawiony do tego miejsca, bo się po prostu źle czuję i może być tak, że też wszystko już mnie po prostu drażni, że to jest normalne, że tak jest, że jest hałas i tak dalej. Ale jako, że się czuję źle, to mnie po prostu to już drażni. Tak więc może być też tak, że to jest po prostu moja wina. Okej. No po prostu muszę ten dzień po prostu sobie już olać. A tutaj jak się odejdzie troszeczkę od tego centrum pełnego hałasu, to jest mega przyjemnie. Jest cisza i praktycznie nikogo nie ma. O! Tak sobie wyobrażałem to miasteczko. Na chwilę dosłownie trafiłem w miejsce, które było nieprawdopodobnie relaksujące, bo nikt nie chodził tymi uliczkami, nie jeździły nimi samochody, motorki, był absolutny spokój. Nie jestem, słuchajcie, w stanie zrobić jednego ujęcia normalnego z dźwiękiem. Mam wrażenie, że tu jest, nie wiem, tyle samochodów jak w Warszawie. Co w Warszawie? 12 tysięcy mieszkańców, a samochodów jest chyba, nie wiem, z 200 tysięcy, autentycznie. Po prostu jest taki ruch, że w głowie się to nie mieści. Nawet w Rydze tak nie miałem. Nie no, zobaczcie, robię 10-sekundowe ujęcia. Zobaczcie, kolejny jedzie. Kolejne dwa. Nie wiem, chyba sprawdzę za chwilę na mapie, może to jest jakieś miasto położone pomiędzy jakimiś dwoma dużymi, słuchajcie. I pomiędzy tymi dużymi miastami nie ma innej możliwości i wszyscy muszą jechać przez to miasto. Nie wiem, słuchajcie, innego wytłumaczenia nie jestem w stanie znaleźć normalnie. Na dodatek jeszcze wariuje obiektyw totalnie dziś, nie wiem czemu. Ma taki focus breathing, że jakbym używał jakiegoś taniego badziewia, słuchajcie, zestawowego. Naprawdę, nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ten dzień jest po prostu do dupy. Kończę to na dziś.